Hejka, tu Dżejdżejka, witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars i moi drodzy, nagrywam ten odcinek, ponieważ dzisiaj w sklepie pojawiła się całkiem nowa oferta. A jest to, moi drodzy, oferta, którą będę otwierała po raz pierwszy w życiu i jest to, moi drodzy, pakiet odznak. Pakiet odznak za 50 gemów. Szczerze mówiąc, ja już się naprawdę nie mogę doczekać, aż to otworzę i zobaczę, jakie odznaki dostanę jako pierwsze, ponieważ wiadomo, jeszcze nie mam żadnych, a to jest dopiero pierwsza oferta związana z odznakami. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy wy już otwieraliście tą ofertę. No i co ciekawego wam wypadło, ponieważ jestem przeciekawa. Oprócz tego oczywiście otworzymy sobie tą ofertę z dwoma megaboxami, no bo szkoda aż nie skorzystać z tej oferty, bo tutaj jest pakiet za 24 zł, czyli w cenie jednego megaboxa mamy 40 gemów, 1100 monet oraz dwa megaboxy, także koniecznie trzeba to otworzyć. Także moi drodzy, trzymajcie mocno kciuki, żeby wyleciało coś na przykład do Leona albo do Sandy, do jakiejś legendy najlepiej. Ale zanim przejdziemy do openingu, słuchajcie, no to musimy ogłosić zwycięzcę konkursu na megaboxa z poprzedniego odcinka, więc tutaj wyświetla Wam się szczęśliwy zwycięzca. Gratulacje, odezwij się do mnie na maila, którego oczywiście znajdziesz w opisie tego filmu, a jeżeli Wy chcecie wziąć udział w konkursie jak co odcinek, to jedyne co musicie zrobić, to zostawić łapeczkę w górę, zasubskrybować kanał, ponieważ lecimy po 500 000 subskrypcji, no i w komentarzu napisać biorę udział w konkursie, a teraz już nie przedłużam, tylko idziemy i zobaczymy, co ciekawego wypadnie. Okej, no i jesteśmy już w sklepie. Wydaje mi się, że najpierw moglibyśmy otworzyć tą ofertę z dwoma megaboxami, a to lepsze zostawimy sobie na koniec. Okej, to jest promocja urodzinowa, ona będzie w sklepie jeszcze 11 minut, więc musimy się pospieszyć. Lecimy z openingiem, uwaga. No i słuchajcie, mamy 40 gemów, czyli 2/3 megaboxa. 1100 monet, które totalnie mi nie są już potrzebne, ale dobra. I uwaga, pierwszy megaboxik i co my tu... Okej, mamy coś. To opłacało się jednak kupić tą ofertę, opłacało się. Mamy 502 monety i uwaga, co to będzie? Co to będzie? A jest to gadżet do Gale'a, sprężyna! Gale wyrzuca przyjaciół i wrogów w powietrze za pomocą podkładki sprężynowej. Wiem, że Farell nagrywał odcinek, w którym troluje graczy używając właśnie tej podkładki sprężynowej. No to skoro Farell ma taki odcinek, jeżeli chcecie, abym ja nagrała taki sam, no to zostawcie łapeczkę i koniecznie dajcie znać w komentarzu, a ja już będę wiedziała, co robić. Cieszę się, że tak szybko udało mi się odblokować ten gadżet, bo w sumie Gale jest bardzo nową postacią, więc super. Dajcie znać, czy wy już macie i czy już udało wam się potrolować kilku graczy. I moi drodzy, drugi megabox, uwaga, 529 monet. I to wszystko. No dobra, no to teraz otwórzmy sobie nasze odznaki i zobaczmy, co ciekawego dostaniemy. Uwaga! Uwaga!
Jessie, Penny oraz Mr. P. O Jezu, jakie to jest słodkie! Ej, ale dobrze się złożyło, ponieważ mam w misjach, że muszę jeszcze 3 gierki wygrać Jessie, więc skoro wypadła nam Jessie, to jest przeznaczenie. Musimy wygrać jeszcze 3 giereczki, żeby spełnić misję i być może odblokujemy coś z karnetu zadymiarskiego. Okej, okazuje się, że zostały nam tylko 2 zwycięstwa do zrobienia Jessie. Dzisiaj mamy mapę Centrum Bezpieczeństwa, więc może nam się uda. Pamiętajcie, że do zwycięstwa liczy się też drugie miejsce. Także to jest super. Okej, udało nam się dobić tego bula. Jeden Power Cube to nie jest bogactwo, słuchajcie. Mam w ogóle tego skina do Jessie. Nie pamiętam, jak on się nazywa. Czekajcie, to jest ten skin z Shopem Praczem. To jest jeden z nowszych skinów, także wy na pewno będziecie wiedzieli, jak on się nazywa. Dajcie znać w komentarzu, bo ja zapomniałam. Kurczę. Mortis. No dobra, dostał strzała. Ała! Boże, dlaczego ta Penny ma tak daleki zasięg? Zostaw mnie, wredoto. W tych krzakach na 100% ktoś jest. El Primo. A jakże inaczej? Dobra, El Primo poszedł na zadymę spam. Tutaj idzie Daryl. Dostał 2 razy. Okej. Tutaj się leją Mortisy. Czemu wszyscy tu są? Dobra, znowu mam ulta, więc w razie jakby ktoś mi zniszczył działko, to będę miała drugie. Woohoo! Ała. Dostała ta Penny. Dobrze, zabiłam ją. Ej, ktoś tam jeszcze w krzakach jest? Daryl! Stawiam działko. Dobra, Daryl pokonany. Moje działko elegancko obija El Primo. Żeby chociaż zająć te drugie. I będzie super. W ogóle mam gadżet, który spowalnia przeciwników, jak podejdą do mojego działka, więc nie mam jak nawet tej pamki uderzyć. O ty wredoto!
Tak jest, tak jest! Kurczę, dobra. Drugie miejsce. Nie no, nie miałam szans z El Primo na blisko, wiadomo, on jest mocnym zadymiarzem na blisko. Ale dobra, drugie miejsce to znaczy, że udało nam się zdobyć zwycięstwo do naszej misji. Więc uwaga, 9 na 10, jeszcze tylko jeden. Okej, fajnie by było, gdyby teraz udało się wygrać. Ale tak jak mówię, tutaj jest bardzo dużo postaci na blisko, bo później strefa się właśnie zamyka w tych czterech murkach. No i właśnie najlepiej jest jakąś postacią na blisko pokonać przeciwnika, co nie? Ale my się postaramy. Postaramy się, nie odpuszczamy. Okej, tutaj na środku jeszcze nikogo nie ma. Jeszcze, ale za chwilę się zbiorą, spokojnie. To ja sobie spróbuję te skrzyneczki otworzyć. O nie, już idzie Frank. Już przyszedł Frank. No już idą wszystkie sępy. Dobra, ja sobie przy okazji... Dobra, działko. Czwartego cuba zawijam. No i bardzo ładnie sobie tutaj poradziłam. Moim skromnym zdaniem. Dobra, tu jest ta Jackie. Tu jest Sandy, okej. Ech. Dużo ich jeszcze, 8. Dostała ta Jackie, akurat musiała tak wyjść, żeby dostać. No co za... Znowu dostała. Dobra, ja tu postawię działko na easy. Dobra, pokonałam tą Sandy, więc sztos. Ta Jackie jest jakaś... Nie wiem. Ale Dynamike, nawet do mnie tutaj nie fikaj, tak? O nie, idzie do mnie z bombą. O nie. Dobra, odpuścił. Na szczęście odpuścił. Dobra, stawiam działko. Dostał. Dostał. <gasps> What? Ale żem teraz zlamiła. Jak najgorsza lama ever. Ale liczy się to do zwycięstwa. <laughs> O nie, ale słuchajcie, okej, dobra. Zdobyliśmy drugie i trzecie miejsce. Ej, to jest już tradycja na moich odcinkach, że ja zawsze zdobywam drugie, później trzecie, a na końcu pierwsze, więc okej, zagraliśmy dwie giereczki Jessie, bo musieliśmy. Sprawdźmy, co teraz mamy jeszcze w misjach i wykonajmy może sobie jeszcze jakieś jedno zadanko. Okej, weszliśmy właśnie sobie w karnet i mamy tutaj nagrody i mamy kolejną odznakę, słuchajcie, na swoim koncie. Mamy przede wszystkim punkty mocy, ale punkty mocy już wszystkie mamy, więc za to odbieramy sobie skrzyneczkę. I uwaga, co z tej skrzyneczki ciekawego wypadnie.
219 monet, no standardzik. Dobra, druga skrzyneczka, uwaga, 197 monet oraz bonus podwajacz żetonów. Też nice. I tutaj mamy kolejną odznakę, to jest moja pierwsza chyba odznaka do Gale'a. Tak? To jest chyba moja pierwsza odznaka do Gale'a. Także na dzisiejszym odcinku zdobyłam aż 4 odznaki. Dajcie koniecznie znać, ile Wy już macie odznak na swoim koncie. Okej, no i tutaj odbieramy jeszcze sobie 20 klejnotów, także to jest moim zdaniem dosyć sporo. No i tutaj, moi drodzy, mamy zadanko wygraj 3 razy El Primo, a z tego co widziałam, to El Primo jest najlepszy na tą mapę, co teraz mamy, więc zagrajmy sobie jedną gierkę El Primo i zyskajmy jednego winka na swoje konto do naszej misji. Lecimy. Okej, no to lecimy z El Primo Duo, może tym razem uda się wygrać, mam taką nadzieję. Zauważyłam, że na tą mapę ludzie biorą albo postacie mega na blisko, albo mega na daleko. Na blisko na przykład Szelkę, Bulla, El Primo, a na daleko najczęściej Piper, Brocka i Bea. No, w sumie tak jest. Dobra, poczekajmy na amunicję. No i kurczę, nie opłaca się w ogóle chodzić na ten środek, bo tam są wszystkie sępy. Dobra, mamy 2 cuby, więc powinno być ok w miarę. <laughs> Ukradłam jeszcze trzeciego Darylowi, także jest elegancko. Dobra, tutaj mamy Bulla. Ten Daryl na czwartym tutaj. Pyk, pyk, pyk. I mam ulta, więc mogę go podjechać, ale nie wiem, czy dam radę? Nie, dobra. Bez sensu to było, totalnie bez sensu, ale myślałam, że pójdzie w drugą stronę, także wiecie, o co chodzi. Carlito na pierwszym, już mnie zauważył, już mnie atakuje. Wow, dobra, ja się nie pcham tutaj na tą zadymę, bo troszeczkę mnie przeatakował. Dobra, wy się tam bijcie, a ja sobie przyjdę na trzeciego i będzie super. No gdzie zwiejesz, Daryl? Gdzie zwiejesz? Chciałabym sobie nabić na kimś ulta, ale jest mega ciężko. Dobra, tutaj Bo rzucił minę, więc ja się tu nie pcham. Zostało 5 zadymiarzy w grze. Bull na czwartym. Tutaj Bull na piątym, no to lol. Dobra, czyli na tą mapę najlepszy jest Bull. Z tego, co zauważyłam. <laughs> Kurczę, no najgorsze, że oni mają więcej cubów ode mnie, się boję ich trochę. Dobra, niech oni się tu zaczną lać, no. Bull z Bo. Czemu się nie bijecie? Co, oni się teamują? Bo nie chce atakować Bulla, bo wie, że jak go podjedzie na blisko, to nie będzie miał z nim szans i tak, więc... Dobra, poczekajmy. Poczekajmy na rozwój sytuacji. Zostało 4 zadymiarzy. Bull na siódmym. Ała. Tam na czwartym ktoś jest i nie wiem, czy nie zrobić tak i go podjechać. Nie. Zostaw mnie, Bull.
Dobra. Ult! I w strefę go wyrzucamy i mamy to, moi drodzy, mamy to. Ten gadżet się na samym końcu przydał, bo mogliśmy, nawet jak nie mieliśmy amunicji, to mogliśmy użyć gadżetu i po prostu tego Daryla wrzucić w burzę. No i nam wyszło, także super. Dajcie znać, czy macie w ogóle ten gadżet do El Primo, bo on jest mega spoko i mega mi się podoba, można trochę potrolować graczy. No, także ja jestem zadowolona. Jesteś numerem 1 plus 10 puszek, także sztosik. Okej, moi drodzy, a więc to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Koniecznie dajcie znać, czy otworzyliście swój pierwszy pakiet odznak, no i do jakich zadymiarzy udało Wam się odblokować odznaki. Mi na dzisiejszym odcinku udało się odblokować aż 4. Do Penny, do Mr. P, do Jessie oraz do Gale'a. Także jestem zadowolona. Pamiętajcie, że w przyszłym sezonie może być tak, że będziemy mogli tych emotek sobie używać w gierce, więc to jest też mega ciekawe, warto je zbierać. Na dzisiaj ja już się z Wami żegnam. Pamiętajcie tylko jeszcze, żeby wziąć udział w konkursie, zostawić łapeczkę w górę, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!